Hej, czy wiecie, że Andrew napisał książkę? A czy wiecie, że nad jej wydaniem pracuje cała ekipa? Chodźcie, zobaczymy, jak im idzie. Cześć Edyta, jak ci idzie korekta?
W zasadzie to korekta już skończona.
O proszę, to znaczy, że Andrew popełnił tak mało błędów?
Trochę popełnił, ale przyznam szczerze, że spodziewałam się większego sprzątania po nim.
Mówisz tak tylko na potrzeby filmu. <laughs>
Nie, nie, jego niemiecka precyzja tutaj dała o sobie znać, także nie miałam za dużo pracy.
No to dobrze, miło to słyszeć. Idę w takim razie sprawdzić, jak idzie praca innym. To trzymaj się, powodzenia. Patryk, dobrze Cię widzieć.
Cześć.
Cześć, jaka jest Twoja rola w wydaniu książki?
Ja odpowiadałem za część informatyczną. Stworzyłem dla Andrzeja książki landing page.
Co to w ogóle znaczy? Bo to brzmi jak czarna magia.
Troszkę tak. W wielkim skrócie jest to taka wizytówka online, strona produktowa, ale my poszliśmy dalej i stworzyliśmy dla jednej książki pełnoprawny sklep internetowy.
No, dla takiej ekipy to chyba nie ma rzeczy niemożliwych.
Dokładnie, nie ma. <laughs>
Dominika, słyszałam, że byłaś pierwszą osobą, która przeczytała książkę Andrzeja.
Takie plotki chodzą po mieście.
No i jak? Jaka jest Twoja opinia?
Jestem niesamowicie zaskoczona. Przede wszystkim dlatego, że dowiedziałam się o wielu historiach z życia Andrzeja, o których nie miałam pojęcia.
O proszę, czyli książkę warto kupić.
Zdecydowanie.
Jak sami widzicie, w SpiczStudio robota wre. Nie udało mi się dzisiaj porozmawiać z samym autorem książki, ale obiecuję, że i jego dorwę, także do zobaczenia.